Hej, cześć i czołem z tej strony zupełnie absolutny. O. Zapraszam na prezentację, bo to nie jest na razie seria. Jeszcze nie wiem, czy z tego, z tej gry zrobię serię. Na prezentację gry Train Fever. Jest to gra, która jest dostępna na platformie Steam. Przynajmniej ja zakupiłem tę grę no właśnie na, na tej platformie. Nie wiem, czy się gra jeszcze rozwija, czy to już jest jakby kompletny, kompletna rozgrywka. W tej chwili właśnie szukałem gry podobnej do gier, które czasami grywam, czyli Industry Giant czy Transport Giant. No i trafiło na Train Fever. Niech was nazwa nie zmyli, nie tylko mamy do dyspozycji pociągi, tylko różne środki transportu. W tej chwili nie widzę tutaj opcji jakiejś misji, tak? Czyli są tylko losowe misje, gdzie wybieramy wielkość mapy i czasy, w jakich ma się miejsce i czas, w jakich ma się rozgrywka rozgrywać. Może tak. Trochę się to wczytuje. Mam nadzieję, że się tutaj nic nie wywali. No i właśnie, dlatego, dlatego na razie nie planuję jakiejś pełnej rozgrywki, bo jeżeli nie ma celów misji, więc jakby ta cała rozgrywka może być dość nudna. Okej. Witaj w grze Train Fever. Zanim rozpoczniesz budowę, gra jest oczywiście spolszczona. Gra jest dostępna, może nie jest zbyt tania, natomiast czasami są promocje i udało mi się wyrwać ją za mniej niż dwadzieścia osiem złotych, więc uważam, że to jest no, opłacalna, opłacalny zakup. Witaj w grze Train Fever. Zanim rozpoczniesz budowę swojego imperium transportowego, powinien się rozejrzeć. Sterowanie kamerą, przesunięcie prawy, czyli standardowo. Przytrzymaj. Aha, mogę trzymać prawy przycisk myszy, wykonywać ruch, obrót, środek. Jak ja nie lubię tego przycisku środkowego. E, to jest środek. E, pochylenie, przybliżenie, oddalenie. Aha, czyli środkowym jeszcze mogę sobie tutaj... I wszelkie operacje wykonuję lewym przyciskiem myszy. Baw się dobrze. Czyli dostajemy sandbox, piaskownicę i możemy się bawić dobrze. Okej. Są miejscowości, Wellington na przykład. Wow. Bardzo ładnie, można iść na ryby. Dobra, zamykam. Mam tu jakąś kwotę, zaraz, zaraz, trzy miliony.
Tutaj była jakaś podpowiedź. Co to jest za instytucja? Stalownia. Zapotrzebowanie. Produkt, tylko nie wiadomo jaki. Produkcja zero. Wykorzystanie linii. Czyli potrzebujemy węgiel, potrzebujemy rudę żelaza. A tutaj co to jest? Towary. Yy, tu jest coś ciekawego. No, yy, jest kopalnia. Czyli mogę już jakby powiązać. Gdzie tu najbliżej jest? Oj, troszeczkę się zacina gra. Dobrze, że jest most, nie muszę nic budować, nie ma kosztownych zakupów. Trochę się muszę nauczyć tego obsługi. Dobra. Może tak. Zrobię sobie jakąś centralę i centralę zrobię tutaj w Wellington. Yy, tory, drogi, tory. Czy ja mogę coś... Zajezdnię. Najpierw zbuduję zajezdnię. Tylko w jaki sposób? Jest liczba torów? Jest znak y, niedozwolony. Czyżby musiał mieć najpierw tory, żeby zbudować zajezdnię? Okej. To zbuduję tory. Tak, tak, tak. Mogę to robić tak. osiemset. Co to jest? Aha, tu pokazuje, jakie jest nachylenie. A spróbuję. To jest przecież taka przykładowa rozgrywka. A, bardzo ładnie tunel mi to zrobiło. Tak. I teraz ciąg dalszy. Jest jakieś ograniczenie. Mam nadzieję, że wystarczy. No i... Aha, to akceptuję. Zaakceptowałem, zbudowałem coś fajnego. Teraz mógłbym y, wybudować zajezdnię. Ja pierniczę. Niech będzie, zajezdnia będzie tutaj. Ej, to nie jest zajezdnia. Tu jest, tu jest zajezdnia.
Tylko nadal nie mogę tej zajezdni wybudować. Nie wiem dlaczego. Dobra. Zrobię może z przystanki. Niby fajnie, ale coś tu nie do końca gra. Okej. Pierwsza, pierwsza stacja kolejowa, osiągnięcie, fajnie. Bardzo fajnie się buduje te tory. To mi się podoba. Mam stację. No właśnie, źle pomyślałem, bo powinienem od razu zacząć od stacji. Nie chcę zajezdni, chcę stację. No i właśnie, i nie mogę jej teraz... Zrobiłem błąd. Dobra. Czyli mam nauczkę. Najpierw się buduje stację. Dobra. Krzywizna jest zbyt duża. O cholera. To był błąd. <laughs> Co, co to miało być? Czy ja mogę cofnąć w ogóle tutaj? Czy jest taka opcja? Nic. E, zrobię coś, czego jeszcze nie było. Menu. E, menu. Główne. Nie chcę wyjść, chcę wy-, y, skasować. Czy jest taka opcja? No właśnie, nie ma takiej opcji. Dobra, wyburzam. Niestety poprzez to, że wybu- wyburzyłem, stało się coś złego. O, jak widzicie, Zastanawiam się, jak można... Aha. Czyli nie mogę obracać, natomiast mogę obracać mapą i wtedy też guzik. Nie wiem, jak się obraca po prostu torem. Próbuję różnych metod, ale żaden przycisk. Hmm. O, rany. Inaczej. Chcę z tego wyjść i nie chcę tego zapisywać w ogóle. Jeszcze raz rozpoczynam. Tu są ładne rozstawienia w ogóle, jakieś kody, dzięki którym można określić, określić mapę. Jeszcze raz. Nie wiem, czy to mi się drugi raz uda, czy nie. Ale okej, mam kopalnię, mam... Tu jest ta stalownia. Spróbuję zacząć jeszcze raz. Wybuduję przystanki. Pierwszy i drugi. Następnie położę tory stąd. Zawsze zapominam. No, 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 no. Ok. Kolizja z filarem mostu. Gdzie jest ten most?
Kurczę. Wiecie co? Zanim się tego nauczę, to jest troszeczkę, troszeczkę pracy. Powinienem zacząć od czegoś prostszego. I tu już jest kolizja z filarem mostu. Mhm. Tylko ja nie widzę tego filaru. Dobra, inaczej. Może po prostu wpadłem zbyt głęboko, na głęboką wodę. Spróbujmy czegoś innego. Będę musiał się czegoś tego poduczyć. Ale chciałem wam tutaj pokazać pierwsze wrażenie z gry. Może wybuduję zajezdnię autobusową. Będzie prostsze. Ruch mamy pewnie, jak to Dover, to pewnie lewostronny. I zbudujmy tak. Jeden przystanek, drugi, trzeci i czwarty. Zrobię sobie taką jedną linię, linię, linię prostą. Następnie mogę, to jest menu budowania, natomiast chciałbym teraz menu zarządzania. Może to jest to? Zarządzanie liniami. Bardzo ładnie. Zakładam nową linię i dodaj przystanek. Raz, dwa. Ej, coś mnie tutaj jednak oszukano. Ruch jest prawostronny. I cztery. Dziwne to. Nie podoba mi się. Jak widzicie, gra nie jest zbyt prosta. Jeden, dwa, trzy i cztery. Nie ma zawracania na tej samej trasie. No ale dobra, no. Od czegoś trzeba zacząć. Mamy linię, pojazdy. Nie mam pojazdów, właśnie. Gdzie są pojazdy?
Wymiana pojazdów, finanse. Rozumiem, że pojazdy drogowe mogę kupić w zajezdni. Kup pojazd, zgadza się. A i mam tylko w tej chwili, mam rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty, więc mam tylko dyliżans i wóz towarowy. Kupię pięć dyliżansów. I teraz mógłbym przypisać chyba. Mam linię. Chciałbym przypisać do niej pojazdy. Wybierz pojazd. Brak pojazdów. Wybierz linię. Czyli mogę tak to zrobić. To jest pojazd pierwszy. No i pytanie, czy mogę sklonować. Łącz, wyłącz. Pewnie można to zrobić jakoś prościej, tylko w tej chwili dokładnie nie wiem. No ale dobra, mam tu jeszcze kolejne pojazdy. Klikam na pojazd, dołożę linię. Klikam na pojazd, dołożę linię. I ten. Na razie wszystkie pojazdy przynoszą straty. Szkoda, że te okienka nie są jakoś, nie mają takich magnesików. To było chyba z Transport Tycoon, gdzie okienka się ładnie ze sobą zlepiały i można było je ładnie ułożyć. Tutaj tego nie ma. Może jest gdzieś w opcjach, nie wiem. Ale hura, udało mi się przynajmniej pierwszą jakąś linię uruchomić. Co prawda do końca nie wiem, jaki jest zasięg takiego przystanku. Jaki obejmuje zasięg, jaki region. No ale to nieważne w tej chwili. Wybuduję jeszcze przystanki, które, skoro jest ruch prawostronny, wybuduję sobie jeszcze. I teraz, czy ja mogę dodać przystanek?
Mm. Namieszałem teraz trochę. Ojej, namieszałem. Nie podoba mi się to. No teraz tak. Jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Piąty powinien być Westley. I przykra sprawa, według linii nie mogę zmienić kolejności. Powinny być jakieś strzałeczki, które umożliwiają mi zmianę kolejności, natomiast tego nie ma. Kaszana, usuwam to. Raz, dwa, trzy. Dobra, może tak zrobię. Teraz zrobię. Dodaj przystanek. Czwarty, piąty, szósty, siódmy. I to jest bardziej logiczne. Ok. Jest porządek. Ale właśnie, brakuje tych strzałeczek, które umożliwiają właśnie ustalenie kolejności. Powinna być taka możliwość. Ok. Co jeszcze? Zrobię zbliżenie, zobaczymy, jak wygląda ta okolica. Graficznie broni się. Miki sobie jadą i linia nie zarabia. Dobra, mam tutaj też play i przyspieszam czas. Jestem ciekaw, co się wydarzy. Zrobiła się kolejka i teraz nie wiem, czy się dyliżans zepsuł, czy o co chodzi. Szczegóły, podgląd. No właśnie, nie wiem, co się dzieje z tym dyliżansem. Do zajezdni niech, nie, niech jedzie. Zobaczę, jak inne. Wydaje mi się, że poprzez zmianę mojego rozkładu po prostu dyliżanse zgłupiały. Czyli niestety gra nie jest perfekcyjna.
No czemu nie jedziesz? Dobra, wszystkie pojazdy jadą do zajezdni. Do zajezdni, tak. I spróbuję im nadać jeszcze raz, przypisać im y, trasę, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Y, nowa linia, linia taka. O, jak ładnie zawrócił. Linia pierwsza. Zastanawiam się, czy tutaj... Myślę, że jak się troszeczkę pogra w tą, w tę grę, to można już potem się zorientować, jak to wszystko działa. W tej chwili robię to bardzo topornie i do końca nie znam mechaniki. Te mechaniki się troszkę różnią od tego, co znamy w, w innych grach. Niby wszystko podobne, a jednak inne. Tylko nie rozumiem, czemu, czemu koniki się zatrzymują. Czyżby... Okej, jadą. Nie wiem, czy czekają na pasażerów, czy jakoś tak wymusiłem na nich, że musi być jakiś pasażer, żeby one mogły dalej ruszyć? Chyba nie. Ale coś tam się dzieje. Czy w ogóle widać pasażerów? To mnie interesuje. Bo takie detale są dość ważne. Sobie o, tak ustawię kamerę. Tak, i pasażerowie znikają, czyli nie wszyscy. Fajnie, zaczynam zarabiać. Linia zaczyna na siebie zarabiać. Okej, to właściwie wszystko, co chciałem pokazać. O, patrzcie, to jest cała mapa. Nie do końca udało mi się to, co chciałbym pokazać, czyli pociągi, ale mam nadzieję, że może jeszcze zrobię jedną prezentację, a może całkiem jakąś serię fajną z tej gry. Do następnego odcinka może. Cześć!